Nazywam się Dorota Grzelak i jestem instruktorką marki Kemon. Dzisiaj powiem Ci, czym wyróżnia się szkolenie Casualcut. To szkolenie jest w pełni praktyczne, pobudzisz na nim swoją kreatywność i znajdziesz nowe pomysły do codziennej pracy. Dowiesz się, jak najlepiej wykonywać strzyżenia użytkowe, aby na co dzień nie sprawiały one Tobie trudności. Sprawdźmy, czy to szkolenie jest właśnie dla Ciebie. Na szkoleniu Casualcut rozwiniesz swoją kreatywność, odkryjesz nowe trendy i nauczysz się praktycznych technik strzyżeń użytkowych. Dowiesz się, jak dopasować fryzurę do kształtu głowy i struktury włosa oraz jak świadomie budować objętość włosów oraz stylizować je na co dzień. Szkolenie Casualcut jest przeznaczone dla fryzjerów z minimum rocznym doświadczeniem w zawodzie. Wcześniejsze wskazanie jest również ukończenia szkolenia Classic Cut. Skontaktuj się z regionalnym opiekunem marki i zapisz się już dziś na to szkolenie. Zainspiruj się i wznieś swoje umiejętności na nowy poziom.